Serwus, to dzień dobry wszystkim, bardzo gorąco i bardzo serdecznie. Ja jestem Milki, a to kolejny odcinek na moim kanale z Among Us razem z widzami. Słuchajcie, witam was bardzo gorąco i bardzo oczywiście serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Oczywiście na wstępie zostawcie koniecznie łapeczkę do góry, jeżeli chcecie więcej odcinków z Among Us, a wiem, że wy je lubicie, także słuchajcie, koniecznie zostawiajcie łapki, subskrypcje, wbijcie też na mój drugi kanał do opisu i jeżeli chcecie wysłać mi jakąś paczkę, ponieważ tak planuję, myślałam, żeby nagrać, słuchajcie, odcinek do otwierania fanartów od widzów, także jeżeli chcecie mi wysłać jakiś fanart, upsi, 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 to w opisie, dziękuję bardzo, to w opisie, słuchajcie, macie linka, znaczy nie linka, <laughs> tylko adres mój, więc możecie mi, słuchajcie, tam wysłać fanart, także zapraszam was bardzo serdecznie, słuchajcie, lecimy naprawić światełka, ale widzę, że te światełka są szybciutko naprawione, więc bardzo fajnie. Jest kupa ludzi, a kupa ludzi to jest niedobrze, słuchajcie, o nie, zostaliśmy zamknięci. Oh no! Wypuśćcie nas. Dobra, słuchajcie, zaraz zostaniemy wypuszczeni, ponieważ my tutaj musimy... Patrzcie, mam ten opaskę. Dobra, już nie. Idziemy sobie może, słuchajcie, w lewo, ponieważ na lewo rzadko w sumie co chodzę, także możemy sobie, słuchajcie, tutaj przejść. Nie, najgorsze zadanie ever. Dobra, zaraz ja zrobię. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nienawidzę tego zadania, po prostu nie znoszę go. Naprawdę, ja nie potrafię nigdy tego zapamiętać wszystkiego. Dobra, skupimy, musimy się skupić. Jak mi ktoś przerwie, to się zdenerwuję. Cyk, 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 cyk. Ostatnie, proszę, niech mi nikt nie przerywa. Dobra, cyk, cyk. No nie, no nie, najgorzej, słuchajcie, ostatnie. Karika, <laughs> co ty uczyniłaś? Ja nie znoszę tego zadania, to jest najgorsze zadanie, jakie istnieje w ogóle. Palionowa, przepraszam, Milki. Spoko, Palionowa. Chyba węd. Jak to nie... Słuchaj, powiem ci tak. Karika, jeżeli to nie będzie czerwony, to ja nie wiem, co ci zrobię. Ale będzie ciężko. Dobra, słuchajcie, jak tutaj mówi, że czerwony, no to ja głosuję na czerwonego. I ogólnie rzecz biorąc, jak to nie będzie faktycznie czerwony, to się zdenerwuję na Karikę. Także błagam, błagam, Karika, powiedz, że ten był czerwony, bo jak nie i przerwałaś mi tak po prostu. Jak nie czerwony, to cyjan, to jest racja. Dobra, ja byłam w storage. Jak nie red, to cyjan, okej. Pomarańcz, skan. Dobra, słuchajcie, zobaczymy, co tutaj będzie. Mam nadzieję, że faktycznie, słuchajcie, czerwony jest impostorem, bo jeżeli nie, to <laughs> Karika... Nie, przerwała mi mojego taska. Najtrudniejszego kuźde taska. Najgorszego, jaki istnieje. Wiesz co, Karika, ja się do ciebie po prostu... Ja nie mam do ciebie słów. Tak, zamknijcie mi jeszcze drzwi wszyscy. Tam szedł żółty i ten, i Karika. Dobra, musiałam tu sobie obejrzeć sytuację. Żółty i Karika. Co my tutaj mamy? Okej, Karika żyje i żółty też żyje. Dobrze, musiałam to tylko, słuchajcie, zobaczyć. Karika, ja po prostu nie mam do ciebie słów. Ja nie mogę, muszę... I muszę to na nowo robić?
Uff, dobra, już myślałam, że to zapomnę. Okej, jak dobrze, słuchajcie. Teraz już jest w miarę chill, okej, już się nie gniewa na ciebie, Karika. Ponieważ to zrobiłam, ale gdybym tego nie zrobiła, to bym się znowu gniewała. Ale dobra, słuchajcie, w każdym razie idziemy sobie może domem, słuchajcie, przejdźmy w prawą stronę, ale słuchajcie, nie zdążyli, ponieważ już jest ciało zreportowane, także zauważmy, słuchajcie, co tutaj się dzieje, gdzie, co i jak. Spieszko się pyta, gdzie. Lena nam nie odpowiada. Ciało w Ele. Kto był w Ele? Nika wychodziła z security. I to jest podejrzane, bo ona mogła zrobić venta. Nie wiem w sumie. O nie, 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 nie. Ja podejrzewam żółtego. Okej, tak napiszemy, ale na razie nie będziemy, słuchajcie, na nią głosować. No i Nika wyszła! What? Jak będzie jeden impostor, to to była Nika. Dobra, zobaczymy, czy tak faktycznie jest. Chyba że tutaj Zuzka też wyszła, więc może to przez przypadek. I? Nie? No nie, zostaliśmy... Kurde, czemu akurat crewmate'y wyszły? Czyli to nie był żółty, dobra, to w takim razie się bardzo, bardzo myliłam. Ale myślałam, że to jest żółty, bo on tam wychodził, słuchajcie, z security, więc tam mógł zrobić venta, ale to jednak nie było. On tu jest fioletowy i ten fioletowy chyba trochę się obok mnie kręci. Ja nie mogę, tu mam dosyć sporo zadań do zrobienia i to jest w sumie niezbyt dla nas stonks, bo jak to jesteśmy sama na sam z tym fioletowym, to ten fioletowy może w zasadzie mnie zabić, ale mam nadzieję, że tego nie zrobi. Proszę, fioletowy, nie zabijaj mnie, nie rób tego. Fioletowy nie. Nie, no fioletowy, okej, dobra, jest Karika, okej, chyba że to jest dwóch impostorów, to mamy przerąbane. Już myślałam, że mnie zabijają, ja nie mogę, to za zawał. Dobra, słuchajcie, jazda do admina szybciutko, ponieważ tam musimy oczywiście naprawić parę rzeczy. Dobra, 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 okej, tutaj Spieszko ogarnął. I najgorsze to, że jest dwóch impostorów dalej, ja nie mam żadnych, słuchajcie, podejrzeń, ani trochę, kto mógłby być tym impostorem. Najpierw muszę zrobić wszystkie zadania, żeby jakby trochę się bardziej skupić na tej grze i wiecie, na tym, kto kim jest, że tak powiem. Mamy jeszcze w security. Także tam idziemy. Jest fioletowy. Przegraliśmy. Lilka i Patty. Ja bym, no w ogóle ani przez chwilę nie pomyślała, że są te osoby. Naprawdę, przysięgam, w życiu bym w ogóle nie pomyślała, także nieźli impostorzy, słuchajcie, incognito. Ale no przerąbane, słuchajcie, mega przerąbane, no ale dobra, słuchajcie, jesteśmy tutaj, jak widzicie, crewmate'ami ponownie, także bardzo fajnie, ponieważ nie muszę się w sumie stresować, może pójdziemy sobie na prawo, mam nadzieję, że nikt mnie tutaj nie zabije, tak jak zawsze mnie zabijają, ponieważ jak zawsze, jak idę najpierw na prawo, to zawsze zostaję na pierwszy ogień po prostu zastrzelona albo whatever, słuchajcie, jakieś inne rzeczy. Także not stonks, ale jak na razie żyjemy, także spoko. Co to jest za zadanie? Nie, już myślałam, okej, musimy zrobić, słuchajcie, pliczki sobie pobrać, także słuchajcie, to robimy. Subuj Milky left the game, oh no, słuchajcie, najgorzej, ale dobra, słuchajcie, robimy to szybciutko.
Czemu to oni się na mnie... Lilka, zostaw mnie, ja ci już nie ufam. Wiesz co, ja ci nie ufam, Lilka, po prostu ja ci nie ufam, więc zostaw mnie, proszę. Lecimy naprawić... A nie, no nic nie musimy naprawiać, już coś zostało naprawione, więc spoko opcja. Robimy takie razie pliczki, to jest Karika. Okej, na razie, słuchajcie, na razie nie mam w ogóle żadnych podejrzeń. Tak, absolutnie żadnych podejrzeń. Totalnie, zero, więc no troszeczkę kiepsko. Tutaj wchodzi Subuj Milki. Subuj Milki weszła i wyszła. I to jest kana podejrzane. Karika robi te same zadania co ja, więc dobrze, słuchajcie, zróbmy sobie w takim razie to zadanie. Dobra, pięknie. Ciekawe, co by się stało, jakbyśmy źle połączyli ten kabelki. Czy coś by się stało? Okej, zostało, słuchajcie, znalezione ciało, także zauważmy. Jakie? Karika zgłosiła i ona chyba weszła do Ele. Wchodziłam do Ele za tobą. Dobra, tak to zrobimy, bo chyba to była ona, słuchajcie. Tak mi się wydaje. Ale nie wiem w sumie. Ale myślę, że tak, ponieważ raczej ten. Ja byłam w nawigacji Milki chyba czysta. Karika też chyba. Bo ja z nią cały czas ten chodziłam, więc spoko. Ja byłam w nawigacji, okej, Roxana daleko była, więc ona jest w sumie raczej niegroźna. Ej, bo śmieci, że to ja czysta. Wyrzucała śmieci Lilka, dobra. Zeskipujemy i zaraz pójdziemy w takim razie, słuchajcie, o, Don Chris jest, słuchajcie, Don Chris to jest najlepszy impostor ever, najlepsze duo ja z nim impostorów. <laughs> Mega dobrze wspominam gierkę z Don Chrisem, pozdrawiam go bardzo serdecznie. Dobra, słuchajcie, nikt nie został wydalony, więc spoko. I dalej dwóch impostorów zostało, no masakra, dobra, słuchajcie, idziemy za Lilką, no chodź Lilka, no ja cię tutaj będę oglądać, no miałaś Lilka pokazać, że wyrzucasz śmieci. Aha, dobra, ona idzie naprawiać, dobra, ale ja tutaj oczywiście stoję na straży, że tak powiem, no i co, idzie ta Lilka czy co? Mhm, nie idzie, okej, bo ja chciałam zobaczyć, czy ona faktycznie wyrzuca te śmieci, bo ona tam pisała, że chce wyrzucić. Ale jak na razie, słuchajcie, to nie chce wyrzucać. Dobra, zostało zgłoszone ciało, jaka szybka w ogóle akcja. Wydaje mi się, że to był kill, którego było widać. Don Chris zgłosił. Skip, zielony, brąz na... O nie, o nie, o nie. Nad ciałem. No i teraz mamy problem. O dwa, Don Chris, kurde, Don Chris czy Roxana? Ja już Don Chrisem byłam impostorem i jakby ja nie wiem, na kogo mam zagłosować. Tutaj Roxana od razu napisała, że zielony. Don Chris napisał brąz na oczach. Kto by tutaj był? Jak nie brąz, to zielony. Ok. No to brąz. Dobra, napiszemy to najpierw brąz, bo ona jest mega podejrzana, że ona tak z wykrzyknikami napisała jakoś tak. Wydaje mi się to trochę podejrzane, ale jak nie ten, no to zielony, słuchajcie, więc przerąbany. Ja w takim razie chyba emergency meeting po prostu ogarnę, ale uwaga, uwaga.
No nie, <laughs> czyli zielony Don Chris, ja to czułam, że to jest on, ale jakby ja w to po prostu nie chciałam wierzyć, no nie? Ale dobra, słuchajcie, spoko, spoko, więc teraz słuchajcie, tak, takie buty, słuchajcie, takie buty, dobrze, dobrze, dobrze. Dał reaktor skubany, tak żebyśmy nie mogli dać emergency meeting. O, no to jest po prostu stonks, to jest bardzo stonks. Ja sobie zrobię tutaj, słuchajcie, taski na spokojnie. A nie, oni niech tutaj... Czekajcie, bo... Czy, dobra, jest ogarnięte, to teraz jazda szybka, słuchajcie, do emergency meeting. Okej, Aqua dał emergency meeting, czyli teraz zielony, słuchajcie. <laughs> Oj, Don Chris. Czyli zielony. Dobra, słuchajcie, piszemy zielony. Karika, tak jest, słuchajcie, Don Chris. Dobrze, dobrze. Ej, posłuchajcie, zanim mnie wyrzucicie. Słuchamy. Ostatnie słowa, słuchajcie. Ostatnie słowa przed śmiercią Don Chrisa. Ja wchodzę do O2. Dobrze, dobrze, on wchodzi do O2. No i co dalej? On stoi nad ciałem. <laughs> Okej. <laughs> No nie, no to jest na 100% zielony według mnie. No, ale on nie był. Był sus. Co? Co to znaczy był sus? Drugi to chyba czerwony, nie jestem pewna. Dobra, słuchajcie, poleciał na Don Chrisa niestety. Zobaczymy, czy faktycznie on, czy nie on. Jak nie on, to będę w szoku totalnie. Uwaga, uwaga, chwila prawdy. Był impostorem, wiedziałam, ale Don Chris jeszcze do ostatniego próbował momentu, więc no szacuneczek, szacuneczek, naprawdę szacuneczek. Ja mam w ogóle, patrzcie, nie ma opcji, żebyśmy wygrali na taski, czajcie to? Jest tutaj czarny i zielony, słuchajcie, idą za mną. Czarny i zielony, słuchajcie, tam zostali. Ja pamiętam, że tam był czarny i zielony i tam czerwony gdzieś na górze był chyba. On poszedł w lewo, także teraz, słuchajcie, sobie tutaj przejdziemy. Okej, czarny i zielony żyją. Okej, jeszcze żyją, więc spoko opcja. Tam idzie czarny, słuchajcie, do elektryka. Muszę pamiętać, że tam był cały czas zielony. O nie, najgorzej! Mam to głupie zadanie. Tin, tin. Dobra, dobra. No nie, tu jest chyba czarny. To jest nie, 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 not stonks. Kurde, jak się wystraszyłam, że umarłam. Nie żyje Aqua, chyba ze mną był czarny. Ze mną był czarny, czyli czerwony. Czerwony. Napiszę tak, gdzie byłaś? Imo to czerwony. Dobra, słuchajcie, zapytamy się, gdzie był. Była, był, była, nie wiem. Ale wydaje mi się, że to jest czerwony, bo jakby Lilka zgłosiła, więc to raczej nie będzie self. Tak mi się wydaje, czarny był ze mną, więc słuchajcie, imo to był czerwony po prostu. Jeszcze nic nie piszę, także czerwony. Ja vote na czerwonego. Mi też, ja w adminie wchodziłam do kafe. Dobra, uwaga, czy udało nam się, słuchajcie, rozgryźć zagadkę Sfinksa i dowiedzieć, kto jest impostorem? Uwaga, uwaga, uwaga. Była impostorem, także zarobicie, słuchajcie, i tym akcentem kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że się spodobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oczywiście na moim kanale. Widzimy się już jutro o godzinie 15:30 oraz o godzinie 18:30, jak codziennie na moim głównym kanale. Także bardzo Wam serdecznie dziękuję za oglądnięcie tego odcinka do końca. Widzimy się później. Do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.